Dzień dobry, to jest Dobitnie, ja się nazywam Mariusz Staniszewski, witam Państwa bardzo serdecznie. Powiem szczerze, <clears throat> dawno mnie tak nie ubawiło coś jak nasza bohaterka, którą przypominamy Państwu przy każdej niemal okazji, jak tylko się da, jak tylko zabierze głos publicznie, czyli pani wiceminister środowiska, pani Urszula Zielińska, Urszula Sara Zielińska, która powiedziała mniej
Tutaj jednym z
Zachęcam Państwa,
więcej tak.
konkretnych autorów.
żeby naprawdę sprawdzać informacje z dobrych źródeł, z dobrych gazet, patrzeć na przekazy, na informacje z rządu. Ja wiem, że przez ostatnie lata nie napawały nas optymizmem rządowe, to naprawdę się zmieniło. Możecie Państwo ufać temu, co słyszycie w telewizji polskiej, w programie, nie wiem, 19:30, na pierwszym programie, w pierwszym programie telewizji polskiej. Można w to.
Nawet ten biedny dziennikarz, który rozmawiał z panią wiceminister, był trochę zaskoczony, nie wiedział, co powiedzieć. Mina mówiła wiele, a natomiast nie wiem, czy państwa pani minister przekonała, czy wierzycie państwo w to, co dzieje się, co mówi Telewizja Polska o 19:30 w każdej innej godzinie, bo rzeczywiście to jest niesamowite. Liczby mówią mniej więcej tyle, że Polacy temu nie ufają, nie chcą tego oglądać. Natomiast przykładem takiej osoby, która dba o standardy w telewizji publicznej, w telewizji polskiej, jest na przykład pani Dorota Wysocka-Schnepf, która również domaga się oglądania telewizji i przedstawia się jako osoba, która obnaża czy wyjaśnia dezinformację, obala dezinformację i na przykład
Tutaj jednym z
Zachęcam Państwa,
mówi w ten sposób.
konkretnych autorów.
żeby naprawdę sprawdzać.
Przepraszam.
W TVP Info dzień w dzień nadajemy program, zgoda, od niedawna, ale codziennie nadajemy program, który obala te wszystkie, część przynajmniej dezinformacji, które wychwytujemy, ale ma pan rację, to powinno być masowe.
To powinno być masowe i rzeczywiście dezinformacja ma to do siebie, że rozchodzi się znacznie szybciej niż prawda. Są takie obliczenia, że na przykład na platformie X nieprawda, półprawda, czy jakiś rodzaj właśnie manipulacji rozchodzi się sześcio-, ośmiokrotnie szybciej niż prawda. W związku z tym, jeżeli gdzieś dotrze raz, to już potem w zasadzie trudno to obalić, trudno to wyprostować, trudno to wyjaśnić i zdezawuować. Taka jest logika dzisiejszych mediów, dlatego tym trudniej jest się poruszać w gąszczu informacji, półprawd, kłamstw i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym myślę, że tylko dlatego pani Dorota Wysocka-Schnepf może jeszcze funkcjonować, ponieważ jak powiedział klasyk, ta arcykapłanka propagandy już dawno powinna zniknąć z mediów, a jednak tam ciągle jest i co gorsze, co śmieszniejsze, przedstawia się raczej jako osoba właśnie dbająca o standardy. Te standardy Wiktor Świetlik ostatnio w felietonie bardzo ładnie to wyjaśnił, ja nie będę tego powtarzał. Ale nie o Dorocie Wysockiej-Schnepf będziemy mówić, ale o manipulacji. Nie mija dzień od momentu, kiedy i pani Urszula Zielińska, i pani Dorota Wysocka-Schnepf domagają się wyjaśniania, czy takiego wyłapywania dezinformacji, mówienia prawdy i na serwisie TVP Info oraz na wszystkich innych serwisach dostępnych dzisiaj w Polsce pojawia się mniej więcej taka informacja. Proszę zobaczyć. Donald Trump, pomogę Polsce, ale po wojnie. Znaczy chodzi o wywiad, który Donald Trump udzielił podczas pobytu w Wielkiej Brytanii, podczas rozmowy z brytyjskim, znaczy po rozmowie z brytyjskim premierem, z królem Karolem. I oczywiście rozgorzała dyskusja. Jak to? Donald Trump, pokażmy to jeszcze raz. Zaskakujące słowa Trumpa: pomogę Polsce po wojnie. Pomogę Polsce po wojnie. Czyli teraz, kiedy jest prawdziwe zagrożenie, Polsce nie pomogę, tak? Tam jest w wywiadzie mniej więcej tyle, że pomogę, że pomagam, czy pomagamy my Amerykanie, oni Amerykanie pomagają w kwestiach wywiadowczych, w innych kwestiach, natomiast dopiero po wojnie pomogą chronić niebo przed agresorem. Tyle tylko, że jeżeli ktoś słuchał ten wywiad, to <laughs> Donald Trump nie mówił o Polsce. Mówił o Ukrainie. Korespondent, który <clears throat> przetwarzał te informacje, albo nie zrozumiał, albo nie zna dobrze angielskiego, albo celowo przetworzył te informacje. Pani Dorota Wysocka-Schnepf powinna natychmiast to wyłapać i w swoim programie obalić stawiane tezy. Pytanie jest o Dziennikarka pyta o wysłanie brytyjskich samolotów nad Polskę po tym incydencie z atakiem rosyjskich dronów na Lubelszczyznę i zestrzeleniu ich przez siły sojusznicze, przez polskie myśliwce, holenderskie i tak dalej. Trump nie odnosi się do tego. Mówi tylko tyle, to co mówi zawsze. Gdybym ja był prezydentem, gdybym ja, Donald Trump, był prezydentem, do wojny na Ukrainie by nie doszło. Gdybym ja był, ale pomogę im po zakończeniu tego wszystkiego, co tam się dzieje. Czyli będę strzegł pokoju, jak wreszcie on nastanie. Wtedy się zaangażuję. Trump mówił to już wielokrotnie. Mówił o tym wiele razy, że nie wyślę żołnierzy, nie wyślę sił lądowych po zakończeniu konfliktu, ale wyślę siły powietrzne, aby chroniły tamtejszego nieba i w ten sposób zapewniały spokój odbudowującej się Ukrainie. Manipulacja jest oczywista. Oczywiście już widzimy strasznie dużo komentarzy na temat tego, jak to Donald Trump zawiódł Polskę, jak to Karol Nawrocki przejechał się na kontaktach z Donaldem Trumpem, na zapewnieniach Donalda Trumpa, jak to niewiarygodny jest ten amerykański prezydent, jak zwykle nas oszukał, bo zawsze nas oszukuje, bo Amerykanie zawsze są niewiarygodni i tak dalej, i tak dalej. Ta cała rzeka kłamstw, która zaczęła się od jednej manipulacji. Właśnie od tej jednej manipulacji, od tego, z czym tak <laughs> chce walczyć pani Dorota Wysocka-Schnepf i pani Urszula Zielińska. Nie powtórzę oczywiście gestu Sławka Jastrzębowskiego. On myślę, że wkrótce pokaże Państwu jeszcze raz, jak reagować na słowa pani Urszuli Stary-Zielińskiej, wiceminister środowiska, ale nie o tym przecież, nie o Urszuli Starze-Zielińskiej dzisiaj mówimy, tylko o tej manipulacji. Wystarczy jeden malutki psztyczek, taki jeden włącznik, aby uruchomić całą lawinę tych wszystkich komentatorów, tych wszystkich mądrali, którzy mówią, no i już koniec, no ci Amerykanie nas znowu zawiedli, że jedynym wiarygodnym partnerem dla nas jest Unia Europejska, Niemcy, Francja, to oni są tylko wiarygodni, to oni przysłali nam tutaj, czy chcą przysłać jakieś siły, jakąś pomoc, a tamci oczywiście nie, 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 nie. To jest nieprawda i w zasadzie trudno dalej prowadzić na ten temat dyskusję, no bo o czym tutaj dyskutować? Sytuacja jest, może porównam to z inną sytuacją, żeby Państwu uświadomić, jak trudno potem z czegoś takiego wyjść.
<laughs> Proszę bardzo. Jedna <laughs> to jest temat, którym żyje Francja od dłuższego czasu. No właśnie. Burza we Francji, Brigitte Macron jest mężczyzną. Otóż jeden z takich plotkarskich serwisów amerykańskich napisał, że <laughs> ma dowody na to, że Brigitte Macron, przepraszam, w przeszłości była chłopakiem czy mężczyzną, dopiero potem stała się kobietą. I teraz w tym zwariowanym świecie, w którym nic nie jest prawdą i nic nie może być uznawane za pewnik, w zasadzie trudno taką tezę obalić. No bo jak ma teraz pani Brigitte udowodnić, że było inaczej? Z tego, co piszą media <laughs> na całym świecie, ma przedstawić w sądzie zdjęcia z czasów, kiedy była w ciąży i no to jeżeli była w ciąży, to musiała być kobietą. Ale zwróćmy uwagę, że jeżeli pani Brigitte Macron będzie udowadniała teraz, że jest kobietą, a nie była mężczyzną i że dowodem na to ma być to, że była kiedyś w ciąży, to znaczy, że to cała opowieść tych wszystkich liberalno-lewicowych światłych naukowców, influencerów, różnych postaci, celebrytów, którzy mówią, że inaczej, że więcej, jak tu mówiła jedna z pani profesor w Polsce, że więcej osób, że więcej dzieci rodzi się z związków jednopłciowych niż dwupłciowych. To znaczy, że nie wolno stygmatyzować mężczyzn, ponieważ mężczyzna również może urodzić dziecko i tak dalej, i tak dalej. To znaczy, że ta cała opowieść, jak dotyka tych ludzi, to znaczy, że wtedy już to przestaje być śmieszne, tylko staje się bardzo poważne. Nie mówię tego po to, żeby naśmiewać się z pani Brigitte Macron. No, nie sądzę, żeby była mężczyzną. Swoją drogą to jest jakieś, przyznanie Państwu, to jest jakiś totalny absurd, ale chodzi o właśnie tą prawdę i manipulację. Jeżeli ktoś napisze taką prawdę, a sąd uznał w pierwszej instancji, że w zasadzie trudno zabronić dziennikarzowi stawiania takich tez, bo jest wolność słowa. No i teraz to należy oczywiście odczytywać w kontekście tych wszystkich szaleństw dotyczących obyczajowości, jakiejś tożsamości, które sobie możemy wybierać dowolnie, jak tylko chcemy. No, w tym momencie w zasadzie trudno patrzeć na panią Brigitte jako, znaczy trudno kwestionować prawo tego dziennikarza do stawiania takich tez. Ja oczywiście uważam, że mówienie kobiecie, że jest mężczyzną, jest dla niej nieprzyjemne i ponieważ jest nieprawdziwe, to powinna się z tym wiązać odpowiedzialność. Natomiast w świecie, w którym te wszystkie granice zostały zatarte, czy się zacierają, czy oni próbują je zacierać, to oni próbują je zacierać właśnie. Oni próbują zacierać, a potem martwią się bardzo i pozywają do sądu, jak ktoś uważa, że to, co mówią, to jest rzeczywiście prawdziwe. Zresztą Emmanuel Macron jest jednym z takich liderów tych zmian obyczajowych we Francji i tutaj jeńców specjalnie nie bierze w tej dziedzinie. To trochę tyle o manipulacji i o tej awanturze, o to, czym jest prawda, czym jest nieprawda. Teraz, ale wróćmy na poważnie trochę do prezydenta Trumpa. Prezydent Trump rzeczywiście podczas wizyty w Wielkiej Brytanii był przyjmowany jak monarcha, był przyjmowany jak rzeczywiście osoba, która ma największy wpływ na losy świata, a już na pewno na świata zachodniego. Wielki obiad w Windsorze, przejazd karetą z monarchą, najbardziej chyba dzisiaj najważniejszym monarchą na świecie, może poza papieżem. To wszystko, ale to inna trochę monarchia, to wszystko prowadziło do jednego finału. Wielka Brytania i Stany Zjednoczone podpisały umowę na około 250 miliardów dolarów na umowę o współpracy przy rozwoju nowoczesnych technologii. To o to chodzi w tym zamieszaniu. To o to chodzi w tym całym anturażu sukcesu, tym anturażu przepychu, blichtru, który zresztą Trump bardzo lubi i w którym dobrze się czuje. I nawet kiedy <clears throat> poklepywał Karola III po plecach, co raczej nie powinno się zdarzać w etykiecie, to się nie powinno zdarzać. Kiedyś Lech Wałęsa <laughs> poklepywał Elżbietę II po plecach, co było uznane jednak za duże faux pas. I tutaj mamy do czynienia z, no jednak to trochę inna sytuacja, bo to jednak mężczyźni Majestat Elżbiety II był nieporównywalnie większy niż jej syna. To jednak chyba nieudany ogólnie monarcha brytyjski, ale cóż, to nie nasza sprawa trochę. Natomiast to prowadziło ten cały anturaż, ta cała oprawa prowadziła do tego, aby Brytyjczycy podpisali taką umowę. Dzięki tej umowie mogą mieć nadzieję na to, że nie utoną w tych regulacjach unijnych, z których się wyzwalają od pewnego czasu, ale nie idzie im to najlepiej, bo sami zakładają nowe, sami się ograniczają i ten obłęd światopoglądowy tam poszedł znacznie dalej niż w Europie. To jednak zwracają uwagę, że dzisiaj jedynym ratunkiem dla świata zachodu jest szybka ucieczka do przodu, czyli szybkie inwestowanie w nowoczesne technologie, by nie zostać w tyle, tak jak Europa obecnie zostaje. I tak naprawdę, jeżeli myślimy o tym, że Donald Trump ma nas zostawić, to oczywiście liczymy na to, że będzie tutaj więcej amerykańskich żołnierzy, liczymy na to, że dzięki temu będzie pewna stabilizacja geopolityczna i jasno wyznaczone granice, które nie są przekraczalne dla tyranii, ale coś, o co musimy tak naprawdę zabiegać, to nie są tylko amerykańscy żołnierze, a nawet nie przede wszystkim amerykańscy żołnierze, to są właśnie te inwestycje w nowoczesne technologie, w sztuczną inteligencję, w rozwój tego wszystkiego, co pcha Amerykę dzisiaj do przodu, co daje jej przewagę nad całym światem, co pozwala jej ciągnąć pieniądze z całego świata, czyli te wszystkie urządzenia, te wszystkie programy, te wszystkie systemy, dzięki którym i gospodarczo, i militarnie mają przewagę nad całym światem. To o to chodzi tak naprawdę, a nie wyłącznie o żołnierzy. I jeżeli ktoś tego nie rozumie, to nie powinien zajmować się ani polityką, ani komentowaniem tej polityki. Tak na koniec jeszcze pokażmy jeszcze raz tą stronę z TVP Info, czyli zaskakujące słowa Trumpa. Polecam wszystkim jednak dziennikarzom zajmującym się Trumpem, zajmującym się Europą, zajmującym się Stanami Zjednoczonymi, aby dokładniej słuchali tego, co ci politycy mówią, a nie dodawali od siebie, bo oczywiście Nie miejmy złudzeń. Ten przekaz, który został wytworzony właśnie przez tego korespondenta, on się utrwali. To będzie komentowane, ponieważ manipulacja rozchodzi się znacznie szybciej niż prawda. I tutaj pani Dorota Sznepf ma rację, sama zresztą na tym korzystając bardzo mocno. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam do komentowania, do lajkowania, do subskrybowania kanału, do wspierania nas na Patronite, na YouTubie i do czytania dobitnie.pl, bo rzeczywiście bardzo dużo ciekawych informacji. Także z dziedziny ostatnio dobry tekst Michała Kota na temat demografii. Polecam serdecznie. Dziękuję i do zobaczenia.